Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym już pięćdziesiątym pierwszym odcinku z Robocrafta. Witam was bardzo, bardzo serdecznie i chciałem was poinformować, co się działo ostatnio na tym kanale, że tak mało Robocrafta było i w ogóle, ale teraz już jest i witam was bardzo serdecznie. Ja będę sobie mówił, ale najpierw sobie kupię te klocuszki, żeby to zrobić, chociaż mówiliście mi, nie kupuj tego Kungu teraz, nie rób tego, najpierw przebuduj pojazd i może coś w tym jest, więc może rzeczywiście dzisiaj nie będę jeszcze Mm, jeszcze nic robił z tym pojazdem i chcę, żebyście mi coś powiedzieli, więc lecimy. Mm, po pierwsze, dlaczego nie było Robocrafta? Nie było Robocrafta, ponieważ ostatnio bardzo, bardzo nie chciało mi się go nagrywać. Znaczy, on był teoretycznie, bo ja wszystkie te odcinki nagrałem wcześniej, co jest w ogóle kolejną rzeczą, którą chciałem powiedzieć, dlatego, że często bywa tak, że wy mi mówicie coś, żebym ja coś zrobił, a ja mam nagrane kilka odcinków w przód i po prostu nie mogę tego zrobić. Znaczy, ja nie mam do was wyrzutów w żaden sposób, powinienem mieć jedynie do siebie, bo teoretycznie nie powinno się nagrywać tak w przód, teoretycznie, co jest głupie, ale no będę tak robił, no to na pewno. W każdym razie chciałem wam powiedzieć tak. Dużo, dużo, dużo ludzi mi mówi, żebym zrobił pojazd w końcu ten z nogami. Ja jestem troszeczkę przerażony, bo bardzo dużo ludzi mi pisało, jak mniej więcej ma to wyglądać, co tam się powinno robić, jak to powinno wyglądać i tak dalej. No i niestety, cholerka jasna, ja troszeczkę boję się tego podejmować, bo wydaje mi się, że ten mój pojazd będzie bardzo, bardzo słaby. Dlatego chyba zrobię coś takiego, że... Um, że ukradnę działka z tego pojazdu i zrobimy dokładnie tak jak z tamtym Monslikiem, że to zostawimy i zrobimy po prostu nowe tamto. Dlatego będę potrzebował troszeczkę więcej pieniędzy i zrobimy sobie nowy pojazd właśnie. O, to, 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 e, e, e. Co je? Co je? Ja, ja, ja się pytam, co jest, kurde. Dobra, jedziemy, kurna, widzę, że tutaj... A nie, to jest nasz, to, to jest nasz, ale to nie jest nasz. Wyjdźmy, aha, on tam spadł. No dawajcie, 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 wyjdźcie tutaj. Co tak mało F P S-ów, ja się pytam. Co tak mało F P S-ów? Co oni zrobili z tą grą? Co oni z tą grą zrobili, ja się pytam. What the fuck? Jest trzydzieści F P S-ów. Coś się dzieje. Coś się dzieje. Matuchno. Płaczę, moje oczy płaczą, po prostu moje oczy płaczą. Damn, son. dwadzieścia pięć? Chyba muszę coś zrestartować, nie wiem, kompas zrestartuje czy coś? Ja pierniczę. Co tu się dzieje? dwadzieścia F P S-ów, masakra. Dobra, reloadzik, w takim razie ciśniemy reloadzik. O fu, jak to obrzydliwie wygląda. O fu, dobra. Podjedźmy sobie tutaj na górę. Na razie sobie stoję, nawet statycznie stoję, tylko pytanie, gdzie są przeciwnicy, bo ja ich tutaj za bardzo niestety nie widzę. A w ogóle to tak, zrestartowałem liczbę znajomych. Listę znajomych, zrestartowałem, o fucking hell. Dobra, ten oberwał.
Ajajaj, znowu jestem... Cholera! O ty śmieciu. Dobra, tam trafiony. Dobra, ja uwaga, reloaduję, reloaduję. Co tutaj jest tak mało F P S-ów? Dobra, już mam czterdzieści, ale to i tak jest bardzo, bardzo źle. Okej, tego chcę. Jest oznaczony, tamten jest oznaczony. Nie bijcie mnie, nie bijcie mnie. Okej, dobra. Mam już działka, mam już działka, teraz tylko wy-, wyjdź troszeczkę. Pięknie. Okej, spokojnie, teraz wyczekajmy tego, wyczekajmy tego, czy tam nikogo innego nie ma, bo jeszcze tam był jakiś snajper. Tego snajpera chyba jeszcze nie zabiłem. Chciałem wyczekać tego gościa, te, to S M G tutaj, bo wiem, że ono tutaj jest i byłoby fajnie. Cholera, oj, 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 oj. Oj, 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 to było słabe, strasznie słabe, bo chciałem go ustrzelić jak najszybciej. No i niestety to był bardzo, bardzo duży błąd. Muszę poczekać jeszcze troszeczkę na reload, mam nadzieję, że dam radę tego gościa rozwalić. Mm, że jak on tutaj przyjdzie, to tyle będzie dobrego. No dawaj, on gdzieś tutaj wyjdzie. Okej, spokojnie, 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 spokojnie. Dobra. Oznaczymy go, teraz się schowam tutaj. Nie powinien mnie trafić. O cholera, jednak mnie trafi chyba. Spokojnie, ja go tam wyczekam, ja go tam wyczekam. Zadałem mu bardzo, bardzo dużo obrażenia, więc tyle jest dobrego. O ty kurna cwelu, no i mnie pokonał. No i mnie pokonał, ja już nie mam żadnego, żadnych dział. Niestety nie mam żadnych dział, przydałby mi się jakiś medyk. Patrząc mo-, po moim teamie, tam nie ma, to jest medyk? Czy to nie, to nie jest medyk. Nie mamy żadnego medyka, no to jesteśmy w dupie generalnie. On będzie mnie sobie tutaj wyczekiwał, ja nie mam zamiaru wyjeżdżać, no bo wiadomo, no to już nie ma sensu, to po prostu nie ma sensu, skoro ja nie mam żadnych działek, prawda? Oni nam zajm-, nie, to my im zajmujemy bazę, czyli możliwe, że my wygramy, tak, bo to jest ostatni ziomek w ogóle. To ja go oznaczę. Ja go oznaczę i jak on jest oznaczony, jest ostatni, no to wiadomo, że już oni będą wszyscy wiedzieli, gdzie on jest. Przyjdą i go zabiją i to będzie po prostu najlepsze, co mogę zrobić, a ja sobie po prostu poczekam i nie dam się zabić. Już jest sześćdziesiąt F P S-ów, może to były chwilowe problemy, nie wiem. Mm, mam nadzieję, że, że zaraz nie będę miał znowu kolejnych spadków F P S-ów, byłoby słabo, ale nie będę na razie nic restartował, mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Więc dobra, wracając do tej listy przyjaciół chciałem powiedzieć. Mm, właśnie dlatego, że no zrestartowałem tę listę przyjaciół i uważam, że to jest bardzo, bardzo fajna rzecz, że to zrobiłem. Miałem ją zrobić, miałem to zrobić dużo wcześniej, ale prawda jest taka, że nie grałem w Robocraft od lutego, teraz dopiero pierwszy raz włączyłem Robocrafta w lutym, jest siódmego lutego, dopiero teraz jest w takim razie restart znajomych, więc restart znajomych jest tak jakby pierwszego dnia miesiąca, teoretycznie, chyba że nie gram, tak? I wtedy jest dopiero wtedy, kiedy gram. Mm, to trzynaście tysięcy całkiem w sumie nieźle, nie najgorzej. Mm, więc, no, więc jak to się nazywa? Więc po prostu, no dlatego tak się opóźniło i tak będzie. Więc dobra, wbijamy sobie do następnej bitwy, na pewno wbijamy sobie do następnej bitwy, nie wiem, powtórzę jeszcze raz, bo nie wiem, czy mnie nie ucięło, bo mnie akurat ładowało. Więc restart bitwy jest wtedy, znaczy restart listy przyjaciół jest pierwszego dnia miesiąca.
Znaczy pierwszego dnia w miesiącu, w którym gram w Robocrafta. O, idealnie. Pierwszego dnia w miesiącu, w którym gram w Robocrafta. Czyli no właśnie teraz akurat wyszło, że jest siódmego lutego, następny powinien być za jakieś, jakiegoś właśnie pierwszego marca teoretycznie, chyba że będzie no jakoś później, ze względu na to, że nie będę grał w Robocrafta. I okej, teraz chciałbym was jeszcze raz poprosić um, o jakieś pomysły na roboty. Chociaż w sumie nie, nie chcę pomysłów na roboty, tylko chciałbym was poinformować. O, ankieta jest w opisie. Dobra, to jest najlepszy pomysł. Czy zostajemy na tym pojeździe? Czy przebudowuję... Przy, czy przebudu... Kurna! Czy przebudow... Przebudowujemy, o, czy przebudowujemy pojazd na jakiś inny, ale taki sam? Czy właśnie robimy na przykład... A, znowu ja jestem kurna greedy. Ach, dobra.
Plasma drone spotted.
Pierdut, pięknie! Dobra, cudownie. Skoro mi się udało, to teraz trzeba patrzeć tutaj, trzeba patrzeć tutaj i... Pierdut, ładnie. Pięknie i... Ciach, pięknie, genialnie. Na szczęście nikt do mnie stamtąd nie mierzy, więc lecimy. Okej, okej. O cholera, skąd, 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 skąd? Przecież widziałem, że nikt mnie nie, na mnie nie patrzył. Nagle ja sobie odjeżdżam, przestaję patrzeć i nagle ktoś wyjeżdża, tak? Aj, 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 znowu to zrobiłem. Znowu to zrobiłem i zacząłem strzelać w momencie, w którym już nie miałem szans gościa trafić. Ale to zrobiłem, bo a nuż trafię. Dobra, ładnie, gość się tylko wychylił i od razu oberwał. Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra, ten gość już tam do niego jedzie. Idzie właściwie. Mm, więc tak, pamiętajcie, ankieta jest w opisie. Czy robimy nowy pojazd na nogach, czy robimy nowy pojazd normalnie, czy zostajemy na tym pojeździe i go po prostu ulepszamy. Więc to są takie trzy warianty. To sobie możecie zagłosować, byłoby miło. A w ogóle to chciałem was strasznie, strasznie pochwalić i strasznie wam podziękować, bo pod jednym odcinkiem było ponad sto komentarzy i to było naprawdę, naprawdę coś niesamowitego, że aż tyle komentarzy się znalazło właśnie pod jednym z odcinków i genialnie i naprawdę piszcie więcej komentarzy, to naprawdę tak cholernie motywuje, bardziej niż te łapki w górę. Ym, czy wyświetlenia, czy bardziej niż wyświetlenia, trudno powiedzieć, ale jak widzę ym, tyle wyświetleń co zwykle i nagle widzę dwa czy trzy razy więcej komentarzy, czy nawet jeszcze więcej, trzy razy czy cztery razy więcej komentarzy, to to jest naprawdę, naprawdę zajebiste i po prostu polecam ym, i bardzo was proszę o pisanie komentarzy, o więcej, o większą ilość komentarzy po prostu, bo to jest naprawdę zajebiste. Ym, no i co? Co? O, le-, medyk mnie leczy, ale dobra, chrzanić to, ja sobie po prostu jadę, już nie będę tak czekał na to. I on i tak tam został jeden, więc prawdopodobnie mnie nie zniszczy, a zawsze można jeszcze się dostać na, tam na bazę i po prostu coś tam robić, tak? Czyli zajmować tę bazę, albo po prostu sprowokować tego gościa, żeby tutaj przyszedł i ewentualnie go jeszcze zabić. Myślę, że to będzie naprawdę, naprawdę fajne. Okej, no Team Victory, Team Victory. Good game, oczywiście, że good game. Bardzo fajnie mi się grało, chociaż czy ja wiem, tak średnio, szczerze mówiąc.
Wymyśliłem coś świetnego. Wymyśliłem coś świetnego, bo stwierdziłem, że będę po prostu, jak to się nazywa, że będę, że będę pił w momencie, w którym się ładuje. Wtedy normalnie i tak muszę się napić i jest przerwa w gadaniu, a wtedy i tak mnie ucina, więc picie wtedy jest naprawdę, naprawdę fajne. Okej, lecimy sobie tutaj. Widzę, że już wszystkie F P S-y są w miarę, w miarę w porządku. Tutaj jak zwykle pojedziemy sobie w lewo. Wyjedziemy na tę górę, bo to jest moje ulubione miejsce teraz do siedzenia, bo tam jest po prostu najfajniej, mamy widok na pół mapy właściwie. Jak ktoś wychodzi na środek mapy, no to od razu może od nas oberwać i to jest naprawdę, naprawdę fajne. Świetna pozycja, plus do tego jak ładujemy, to możemy sobie zjechać tutaj kawałek, tak że oni nas nie mogą trafić. Ała. Także oni nas nie mogą trafić i wszystko jest po prostu genialnie. Więc wyjedziemy tutaj i staniemy sobie tutaj i poczekamy na nich.
Plasma tank
Ops, dobra, tam jest ktoś. Genialnie, już oberwał. Już oberwał. Pięknie. Pięknie, co on ma tyle życia? What the fuck? Co to jest boss fight? To nie jest boss fight, to ja nie rozumiem, co on ma tyle życia. No dobra, spokojnie zjedziemy sobie tutaj, tak troszeczkę, troszeczkę i pięknie. Okej, dobra, no to lecimy sobie dalej. Pach, pach, pach. Łopa! Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Bardzo mocno mnie namierzyli. Znaczy namierzyli, no nic dziwnego, jestem oznaczony, no to... O cholera. Dobra, to wiecie co ja zrobię? Zrobię tak. Zrobię tak i poczekam, aż oni przestaną troszeczkę mnie atakować, bo to jest bardzo, bardzo złe.
spotted.
Że ja po prostu jestem na widoku, znaczy już nie jestem, więc już mogę teoretycznie wyjechać. I rozglądamy się, rozglądamy się. Tutaj ktoś jest.
Plasma bomber spotted.
Ale nie... O dobra, tutaj ktoś jest. Dzień dobry. Dzień dobry. Do widzenia. <laughs> Haha, pięknie. Jak ja kocham, jak ja to kocham po prostu. Tam ktoś leciał. Tutaj ktoś leci. Gdzieś tam ktoś leciał, nieważne. Będę strzelał, nie wiem, tutaj, tutaj. Cholera, skąd? Tam, stamtąd. Pierdut, ładnie. Przywalony, przywalałem, przywaliłem mu. Fuck, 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 fuck. Skąd? Tutaj nie. Gdzieś tam jest, cholera jasna, nie widzę go niestety. Niestety go cholera nie widzę. Nie wiem skąd on mnie atakuje. Tam ci się napierdzielają. Kompletnie nie wiem co się dzieje w tej bitwie. Słabo. Bardzo, bardzo słabo. Podobno jak widzę sam nick, to mam nie strzelać. Fuck! Cwelu. Dobra, spokojnie. Pierdut. Oj, oj, uciekamy? Pięknie, dobra, udało mi się uciec. Cały czas mam cztery działka, więc jest naprawdę, naprawdę nieźle. Pomimo tego, że jestem dość mocno uszkodzony, to mam jeszcze cztery działka, więc siłę, siłę strzału mam naprawdę, naprawdę na niezłym poziomie. Co prawda nie jest to pięć działek, które zwykle mam na początku, no ale cztery działka to i tak bardzo, bardzo dobrze. No to sorry, to trzy działka, chciałem powiedzieć. Dobra, cały czas będę patrzył na tego ziomka. Będę go bił. Pięknie, rozwalony, cudownie. Ten gościu jest tutaj, tutaj jest ten gościu, dobra. Czy jest namierzony?
Czyli jest namierzony, ja sobie po prostu poczekam na to, aż on, aż on wyjdzie, bo wiem, że któregoś po prostu w którymś momencie wyjdzie i to będzie to. Ojojku, jak ja nie trafiłem, jak ja mogłem tego nie trafić. Ojeju, jakie to było beznadziejne, to był chyba najgorszy strzał, jaki oddałem w ciągu ostatnich paru miesięcy, kurna. Dobra, ciśniemy, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ym, jeszcze go, jeszcze nie ma gdzie się schować, bo można, mogą, może mi go ktoś jeszcze zabić, nie? Ktoś inny. Ale dobra, spokojnie. Pięknie! Trzy, trzy kile, trzy kile mam. Zostało ich jeszcze dwóch, zostało ich jeszcze dwóch. Byłoby fajnie zaj- zacząć zajmować bazę przeciwnika. Bo wiadomo, że oni już raczej nie powstrzymają nas, nie ma szans, myślę, na to, żeby jeden gościu zabił, kurna, raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób. Żeby pięć osób zabił, poza tym, no niby co prawda jesteśmy zniszczeni prawie wszyscy, chociaż jeden z nas jest na sto procent, jeden ma czterdzieści cztery, trzydzieści sześć, siedemdziesiąt trzy, ja szczerze mówiąc nie wiem, ile mam procent życia, ale na pewno nie jest to dużo. Co prawda mam jeszcze trzy działka właśnie, a propos mogę sobie zreloadować, mam trzy działka, no ale dobra, tamten gościu żyje, już jednego z nas zabił chyba, z tego co mi się wydaje, dokładnie, zostało nas czterech, ale to nie zmienia faktu, że... że po prostu wygramy, to jestem pewien, że to wygramy, chyba że gościu zacznie zajmować bazę. Ale co z tego, że zacznie zajmować bazę, jak nas po prostu zacznie zajmować bazę trzech, powiedzmy naraz, no nie, no to myślę, że wtedy ten gościu nam kompletnie nic nie zrobi. Zwłaszcza, że ten gościu jest tutaj, jak proszę, proszę, proszę. Proszę, proszę, no i go zabili, niestety. Nawet nie zdążyłem zajmować, no dobra, coś tam zacząłem zajmować bazę, więc zawsze jest coś tam za zajmowanie bazy. Okej, siedem tysięcy zarobione. Pamiętajmy, że ja teraz zbieram pieniądze po to, żeby zbudować ten nowy pojazd, no bo muszę na to uzbierać po prostu. W ogóle to sobie mogę odblokować chociaż te nogi, bo jeszcze ich nie odblokowałem, a zawsze odblokować mogę, bo odblokowanie a kupowanie ich to są dwie różne rzeczy, więc odblokowanie myślę, że będzie bardzo fajne i lepiej, żebym to odblokował teraz. Okej, zobaczmy, na razie tylko trzy osoby się tutaj załadowały u nas. Dość słaba sprawa, no już dobra, cztery, pięć, dobra, już się powoli ładują, spokojnie, możemy ruszać, pięknie, jedziemy sobie. Jak zwykle staniemy tutaj na środku i będziemy celować w tamte dwa miejsca, w którym zwykle wyjeżdżają pojazdy. Znaczy w ogóle też w którym przejeżdżają pojazdy, bo to też jest całkiem niezłe, to jest jak brama na The Dust dwa w Counter-Strike'u, gdzie po prostu mierzysz tą awką, czekasz, aż oni przelecą, bo wiadomo, że będą tamtędy przechodzić, tak jak to właśnie jest w tym miejscu. I można sobie tutaj poczekać, tylko muszę wyjechać troszeczkę bliżej. Albo postrzelać w tego gościa, który jest tutaj, bo tutaj widać go, ale myślę, że za mało. Oj, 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 co ja robię, co ja robię? Dobra, spokojnie, spokojnie. Dobra, spokojnie. O ja pierdzielę, już mam tylko dwa działka. Jak ja to zrobiłem? Cofnij, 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 cofnij. Ja nie chcę być tutaj na widoku. Nie chcę być tutaj na widoku. Bardzo ci dziękuję za to, że mnie leczysz, bardzo mi się to przyda. Po co ty spadasz? No dobra, nie spadasz. Okej, dobra, jest git. Dobra, ja chyba sobie na chwilkę wyjadę tutaj.
Pierdut, dobra, oj, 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 źle. Co jest? Dlaczego ja strzeliłem dwa razy, czy co? Ja pierniczę, jakie gunwo. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ten gościu mnie zaraz wyleczy, wszystko będzie bardzo, bardzo dobrym. Oj, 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 oj. Dobra, spokojnie, dobra, dawaj gościu, dawaj gościu, ja cię zniszczę tutaj. O, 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 o. Dobra, spokojnie. O ty cwelu. O ty cwelu. Nie no, ro rozwali mnie, rozwali mnie, no kurna. Shit. Beznadziejną miałem obstawę. No dobra, trudno, nie wiem jak on się tam przedostał, no ale jak już się przedostał, no to z, z tym nie zrobię. Dobra, no to lecimy. Connecting to server, z tego co widzę, destroyed. tysiąc trzysta siedemdziesiąt zarobiłem, bardzo, bardzo słaba runda, ale trudno, spokojnie. Teraz odblokujemy sobie, na pewno odblokujemy sobie te nogi, bo jestem ciekawy, gdzie one w ogóle są, bo one są gdzieś tutaj. Te nogi, tak? Czy gdzie? Tutaj są nogi, widzę. Ojejku, jejku, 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 odblokowanie tych nóg wcale nie jest takie proste. Musimy się tam dostać najpierw. Mm, tutaj, no to myślę, że dostaniemy się jakoś tędy. Mm, ciach, mam nadzieję, że dam radę, kurde, że nie będę musiał grać na innych tierach. Dobra, spokojnie i mamy te nogi. Pięknie. Nie możemy, nie, tych jeszcze nie możemy, a mamy walker leg. I te walker leg, zobaczmy, ile one kosztują, bo one mogą kosztować naprawdę, naprawdę dużo. piętnaście tysięcy, czyli jakbym... Podobno jest warto kupić sześć tych nóg. To jest dziewięćdziesiąt cztery tysiące, a gdzie pancerz, a gdzie wszystko, znaczy pewną część pancerza już mam, więc w sumie jest całkiem nieźle. No dobra, więc ewentualnie te, teoretycznie już mnie stać na to. Lecimy do następnej tej i zobaczcie, no czy dajcie mi po prostu znać, e, czy mi starczy sześć nóg, czy może jednak tylko cztery, ale podobno warto z przodu i z tyłu mieć nogi, a nie warto mieć tylko czterech nóg, żeby mieć z każdej strony po jednej, bo to jest po prostu bardzo, bardzo niestabilne. No ale dobra, to dajcie mi znać, ja jestem bardzo, bardzo ciekawy. Dawaliście mi masę fajnych porad, ja już powiem, aż mi się to w głowie nie mieści, wy mi tam mówicie wszystko dokładnie, a ja nie wiem, co się dzieje. No ale dobra, no ale dobra, zobaczymy. Więc lećmy sobie tutaj. Jaka to jest mapa? Aha, to jest ta sama mapa, tylko jesteśmy z drugiej strony i bardzo fajnie, lubię, wolę być z tej strony, szczerze mówiąc, na tej mapie. Jest to fajne, że teraz nam się to udało. Mam nadzieję, że zabiję naprawdę dużą ilość osób, zobaczymy. Zobaczymy, jak mi pójdzie. W ogóle to też mi mówiliście, żeby ten pojazd na, na nogi, już w ogóle to też mi mówiliście, to nie jest pojazd z nogami, Move Walker. A to bez przesady, kurde. Ym, więc tak, ym, lećmy sobie tędy. Lecimy sobie tędy i w ogóle właśnie do, do czego dążyłem? Dążyłem do tego, że mówiliście, żeby walkery, jak już chcecie, żebym tak mówił, trzeba budować pod elektraplate'y. Że, że to nie jest tak, że, że właśnie najpierw buduję pojazd i później jakoś tam upycham elektroplate'y. Elektra czy, czy elektro, już nie pamiętam, szczerze mówiąc. W każdym razie, um, no nie wiem, czy to jest prawda, że najpierw trzeba właśnie zrobić te... Oż ty kurde ziomuś. Oż ty kurde ziomuś.
Łoż ty ziomuś. Pięknie, genialnie. Pięknie, dobra, reload, więc teraz cofamy, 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 żeby tamten nie mógł do mnie strzelić. No i czekamy na, aż mi się zreloadują wszystkie działka. Co prawda mam już tylko cztery, bo już jedno straciłem, cholera. Trochę słaba ta opcja, że straciłem już to działko, ale spokojnie, ja dam radę. Dam radę, naprawdę dam radę. Trzeba patrzeć tam na tamtą górę, bo tam wiem, że jest ten snajper i to jest strasznie słabe, ale wiem, że jest też tutaj i tutaj, wiesz, wiecie, warto walnąć gościa w taki dość całkiem ciekawy sposób. Cholera, to ja uciekam, może uciekam. Oj, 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 oj. Spokojnie, dobra, on wszystko wy, wy, wytygesował, spokojnie, można gościa zaraz zabić. Pięknie. O nie! Serio? Nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, tamten go zabije. Dobra, co prawda asysta tylko, ale zawsze coś, przynajmniej żyje, takie mogę jeszcze cokolwiek zdziałać w tej rundzie. Okej, co prawda mam już jednego killa, chciałem mieć dwa, no ale trudno, nie wyszło źle, spierdzieliłem, powinienem w ogóle zabić mu działka, chociaż wtedy to już w ogóle bym zabrał mu bardzo, bardzo mało życia, więc w sumie wyszło całkiem nieźle. Pojadę sobie tutaj prawą stroną, chociaż teoretycznie powinienem jechać lewą, żeby pójść jak najszybciej zajmować zajmować bazę, ale pojadę prawą stroną, mam nadzieję, że jeszcze tutaj kogoś zobaczę. Tutaj jest nasz. Myślałem, że to przeciwnik, już chciałem do niego strzelać, ale okazało się, że to jest nasz. Dobra, sprawdźmy, czy tutaj nie wyjdzie mi na przykład na ryj jakieś S M G, pewnie tak będzie, że ja wychodzę i tutaj jakieś S M G tuż na mordzie mam. Tutaj nie widzę przeciwników, tam nie widzę przeciwników. Coś mi się wydaje, że tam na górze jest ten przeciwnik, którego widziałem już wcześniej i że on stamtąd nie zszedł. Ja pójdę sobie, pójdę sobie na spawn i zacznę oczywiście zajmować. Ktoś mnie oznaczył, cholera jasna, to jest bardzo, bardzo źle. Wydaje mi się, że gdzieś stamtąd z góry będzie mnie atak... Stamtąd. Pięknie. No ach, cholera, niestety, niestety nie udało mi się go rozwalić w ten sposób. O, dziękuję panie medyku. No to zajebiście. No Team Victory, pięknie. Mamy dwie asysty, co prawda tylko jednego killa, ale dwie asysty jest naprawdę, naprawdę, naprawdę fajnie. Okej, więc lećmy, więc lećmy. dwa tysiące, znaczy pięć tysięcy siedemset. No, w sumie słabo wyszło, w sumie finalnie wyszło bardzo, bardzo słabo. No cóż, lecimy w, ta-, w takim razie chyba ostatnią już bitwę. Nie wiem dokładnie, ile trwa ten odcinek, ale niedługo będę się szykował do wyjścia, więc po prostu muszę zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że go jeszcze wyrenderuję, wrzucę już na pewno jutro i będzie naprawdę, naprawdę fajnie, że te kilka dni bez nagrywania zrobiło mi dobrze, że ten odcinek jest naprawdę fajny. Takie mam, na, taką mam nadzieję, więc dajcie łapkę w górę, jeśli wam się spodobał. No, ale ciśniemy, jeszcze jedna bitwa przed nami, prawda? Więc lecimy. Więc lecimy. W ogóle to dużo ludzi mi mówi, że przypomina o tych łapkach w górę.
Ja to się zastanawiam, czy by nie wstawić czegoś takiego, że ym, w trakcie jakby filmu się wyświetla coś takiego jak, że o, daj łapkę w górę, jeśli film ci się spodobał, o, Facebooka, jeśli ci się spodobało i tak dalej, i tak dalej. Ale szczerze mówiąc mnie to troszeczkę denerwuje, że to jest na kurna takie duże, takie ofensywne, niby fajne te animacje i coś tam, ale zasłaniają ekran, rozpraszają i tak dalej, więc szczerze mówiąc nie wiem, czy to jest dobre, chociaż właśnie z drugiej strony to przypomina o tych łapkach w górę i te osoby, ludzie, którzy mi pi-, o, cholera, serio. Ludzie mi dużo, dużo często, często mi po prostu piszą. Dużo ludzi często mi pisze, żebym przypominał o łapkach w górę. No i cóż, no czasem to robię, no ale nie zawsze się to zdarza i jak tego nie robię, to mi piszecie, żebym przypominał, a jak to robię, to mówicie, o, dobrze, że przypomniałeś o łapce w górę. Więc chyba warto coś takiego robić. Oj, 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 oj. O! Czy to nie jest... To nie był Pilot Seat, to chyba był Pilot Seat, a ja jestem frajerem i po prostu nie trafiłem. Takie mam wrażenie. Dobra, skupiony jestem, jestem skupiony, więc spokojnie. Trzeba go tylko wyczekać. Pierdut, ładnie. O, o. Ajajaj, nie trafiłem, nie trafiłem, dobra. Wyjedziemy sobie tutaj na górę. Ale jestem, kurde, na takiej górze siedzieć? Spoko w sumie. Całkiem fajny widok mam tutaj. Ważne, żeby nie spaść tam na dół, nie? Bo wtedy to już by było bardzo, bardzo słabo. Okej, wydaje mi się, że skoro tamten spadł, tutaj nikogo nie widzę. Tutaj kogoś widzę. Dzień dobry. Dzień dobry. A raczej do widzenia.
Plasma drone spotted.
O, pięknie, dobra, no to reloadzik i schodzimy sobie z tej górki, schodzimy. Jeśli można to nazwać schodzeniem, no to schodzimy. O, cholerka, będę musiał użyć mojego tego odwracacza. Okej, udało się, pięknie. Lecimy. Pięknie, ten odwracacz jest bardzo, bardzo drogi, znaczy bardzo, bardzo drogi, nie jest jakiś bardzo drogi, ale jest naprawdę dobry. To nie jest podstawowy odwracacz, tylko jest... <clears throat> troszeczkę w niego zainwestowałem, ale myślę, że się opłacało, zwłaszcza, że wtedy teraz już bym po prostu nie mógł grać, a tak to mogę po prostu cisnąć dalej, więc to jest naprawdę, naprawdę fajne. Okej, czy ja w ogóle przegrałem jakąś bitwę? Dzisiaj chyba jedną przegrałem, ale tylko jedną przegrałem przez to, że mnie zniszczyli, więc ogólnie wydaje mi się, że naprawdę, naprawdę fajnie wyszło. <laughs> Chyba przegrałeś, ziomuś. Ajajajaj, uciekł, cholerka. Cholerka uciekł, no cóż, trudno. Ach, musiałem się napić. Dobra, no to lecimy sobie w takim razie <laughs> teraz. Czekamy na reload i wychodzimy sobie stąd. Noż to kurde, on tutaj celuje. Tylko nie wiem do końca sto- skąd i to jest ten problem. Tutaj stąd, widzę. Widziałem go. No dobra, zobaczymy jak to będzie. Ja chcę podjechać tutaj, dobra. Jadę, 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 widać go tam, widać go tam, widać go tam i uwaga.
No dawaj. Haha, on też próbuje do mnie strzelić, ale coś mu nie wychodzi. Oj, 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 mogłem w niego trafić, nie trafiłem. To było gówniane. To było strasznie gówniane, ale dobra, no to jedziemy tam, co ja się będę chrzanił. To ja się będę chrzanił, powinienem dać sobie z nim radę, takie mam wrażenie. Gościu już pięćdziesiąt H P nie ma, więc jest na pięćdziesiąt procent H P nie ma, więc jest naprawdę, naprawdę fajnie obity i dzięki temu będzie go, mi się wydaje, bardzo łatwo ubić. Zobaczymy, czy się na tym nie przejadę. On nawet nie umie we mnie trafić, więc to jest żałosne po prostu to, co on robi. Ojejku, ja nie mogę go trafić, to też jest żałosne. Ojejku, jakie to było beznadziejne. O, to tam jest jeszcze jeden. <laughs> Haha, okej, czyli oni już są totalnie w dupie, ja sobie mogę zajmować im bazę. Nikt mi nic z tym nie zrobi, bo po prostu nie mają jak, nie mają jak. O, ty, ty jeszcze możesz latać, tak? Dobra, pięknie, ten jest mój i jeszcze ten ostatni fajnie by było, gdyby był mój. Jeszcze jeden, dobra, Team Gur G T R, Timur, Timur G T R. Dobra, gościu, nie dobra, no to będę zajmował w sumie bazę. Już trudno, już trudno, będę zajmował bazę i tyle. No dawajcie, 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 dawajcie. Czy on gdzieś tutaj jeszcze przyjdzie? Czy on, czy ktoś z naszych zginął? Serio? A nie, bo jeszcze Reg, Regr to żyje. O pierdzielony, i on ma cztery kile i jeszcze siedemdziesiąt cztery procent H P. O jeny, o jeny, on mnie zabije, bo ja kompletnie nie wiedziałem, nie byłem przygotowany, nawet nie reloadowałem, chociaż mogłem. Fuck, ale źle, ale źle. On nas rozwali jeszcze, jakie to jest żałosne z naszej strony. Dlaczego ja nie strzelam mu w działo, skoro on ma jedno działo? To jest dobre, bardzo dobre pytanie. Okej, zajmij się nim, zajmij się nim. Spokojnie, ja sobie tutaj wyczekam. Ja sobie tutaj wyczekam, zaraz ci walnę w, w działo, gościu, i będzie po twoim, po twoim. A, już dostał w działo. Pięknie, cudownie. I mam trzy kile, całkiem sporo zajętej bazy i naprawdę całkiem jeszcze sporo obrażenia, e, z, do innych po prostu winnych, tak? Więc uwaga, fajnie, dwie asysty, trzy kile, jeden scout i osiem tysięcy zysków. Więc dobra, to było na tyle w tym odcinku, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i dajcie łapkę w górę. Jeszcze raz wam przypominam o tym, że jeśli wam się spodobał film, to zostawcie łapkę w górę, możecie go też udostępnić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. O, to wiadomo, wszystko wiadomo, więc dzięki, dzięki wam za oglądanie. Przepraszam jeszcze raz, że dawno nie było odcinka, w sensie był wczoraj, tak? Tylko że był krótki, a nie było w czwartek, a powinien być w czwartek. No a w sobotę był odcinek, bo powinien być, no i tak wyszło, no cóż. W każdym razie, przepraszam jeszcze raz, przepraszam, że ten restart znajomych był tak późno, ale już jest, więc zapraszajcie mnie do znajomych, wszystko macie w opisie, więc czytajcie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku i siema.